Z rybą makrelą. No nie, no to jest po prostu...
Jaką makrelą?
Dźwięki systemowe.
To z tymi brzuszkami twoimi.
Makrela.
Boże. Próbujemy dzisiaj mojej nowej potrawy, nie? Film się w ogóle urwał poprzedni, ale próbujemy, nie?
I on mówi, że to jest dobre. Słuchaj, fakt faktem, że smak ma to taki słodkawy,
Ciekawe, nie? Mm.
ale taki... Czy to się by nadawało na danie, to raczej chyba nie.
Mm. Jest to bigos fajny wyszedł.
No to tyle. Czekaj, daję ci, masz.
Mateuszku, Mateuszku, z takiego śmietnika wyszedł fajny bigos, naprawdę, mówię ci, Sodom.
To nie będziesz.
No. Co?
Wiesz jaki, wiesz jaki ja najbardziej lubię bigos?
Jaki?
Jak rano wstajesz, bierzesz wszystkich butelek z lewki i zlewasz do jednej szklanki.
Mati, Mati, ja to wszystko nagrywam teraz właśnie. Normalnie, wiesz co? Normalnie, słuchaj, z ciebie jest heteropatol.
No prawdziwy... Słuchaj, pra, pra, słuchaj, prawdziwy rock and roll, a nie tam.
<laughs> Prawdziwy bigos rock and roll i to się nadaje do prasy normalnie. Ja ci mówię. Co z tym zrobisz?
Słuchaj, słuchaj, wino, wódka, whisky, lejesz jak leci.
No i bierzesz rurę z tego ze śmietnika, pędzisz na most i co mówisz? I co mówisz?
Jak pędzisz na most?
Rurociąg.
Z rurą?
No, co robiście na moście z rurą? Słucham, ty i twoje kumple. No, słucham.
A to nie było, a to nie było z rurą.
A z czym?
To my staliśmy po prostu na moście i drugi most był po drugiej stronie.
I co, co mówiliście? Co się darliście?
Nie, no najpierw kolega mnie się spytał, co byś powiedział temu mostowi po drugiej stronie.
No.
A ja powiedziałem, not this way, motherfucker.
<laughs>
A kolega, kolega mówi, za skomplikowane. Powiedz coś prostego, co możemy krzyknąć. Cześć ty chuju. No dobrze. No to panowie, raz, dwa, trzy. Cześć ty chuju.
I to się kuźwa nadaje na mój zwariowany, spierdolony kanał. <laughs>
Przecież miał demoty, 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 nie, no, nie będziesz hajsu miał z tego, no.
I co? Pozdrawiamy <clears throat> wszystkich grzybiarzy. Wszystkich grzybiarzy, piękne laski z Instagrama, wszystkich chuji i kraciki.
Dobra. I kochamy wszystkie czarne labradory, niech będzie. I buldożki francuskie, no. Może być czy nie?
Nie, no po, po, zapominasz się. Nie wiesz o tym, że ja jestem największym rasistą zespołu Drekarz?
No wiem. A jak?
No bo, no bo nie lubię czarnych, nie lubię Szwajcarów i ostatnio powiedziałem do mikrofonu, że nie lubię też wszystkich niewidomych.
<laughs> I co uwielbiasz u pedałów? No mów dalej.
Pedały.
Mów heteryku, mów heteryku, co uwielbiasz u pedałów?
Jak?
Kiedy masz je kuźwa pod nogą, je kuźwa ciśniesz, kuźwa.
Jak? Nie, słuchaj, prawdziwy, prawdziwy P D O naj, najbardziej dobrze leży pod twardą nogą.
Bo inaczej nie pojedziesz.
Pod twardą nogą, pamiętajcie, pod twardą nogą cisnąć trzeba. Więc musicie być wokalistami, tancerzami.
No.
Nie, tancerzami nie. Nie, tylko wokalista albo, albo klawisz, nie? Wtedy ciśnie grubo.
No, tak.
<laughs> I tak trzymać. Ludzi trzeba sobie wychować, nie? No.
No.
<laughs> Także jesteś...
Do technicznego, do technicznego mówisz, a gdzie te geje są? Przecież muszę je podpiąć.
No pewnie. No i dzięki temu wszyscy są szczęśliwi. Eee, gdzie się podziały?
No wiesz, przynajmniej...
Ty...
Ale nie, nie, nie wiem, czy oni są tacy szczęśliwi, bo nie podpinam ich do outputów, tylko do input.
I wtedy śpiewamy. Gdzie się podziały szczęśliwe geje? <laughs>
Gdzie się podziały pedały te, tarata, tarata.
I tak trzymać. <laughs> Niedługo Bóg tego nie wytrzyma. Kuźwa, chciałam jeść, ale nie mogę, bo by mi chyba sałatka moja, moja potrawa w ustach stanęła. Nie.
Chyba kanał by ci zablokowali.
Oje, zablokują mnie na pewno. Daj spokój, jak tak możemy.
No.
Jak tak normalnie, no gej może jechać po gejach, daj spokój, dzieciaku. Normalnie, mój, mój brzydki hetryku.
No i jak nie, niewidomy może mówić o tym, że wszyscy niewidomi to pieca.
<laughs> I to jest życie.
Ja bym zrobił tym, ja bym zrobił tym wszystkim krecikom mały Auschwitz.
Oje, oni by się cieszyli. Ale wiesz co, nie, nie było tak źle, jakby dać wszystkim krecikom polastru do ręki, <laughs> to byliby mega turbo, kurwa, happy, nie?
No nie wiem, no gorzej laska by była zadowolona z tego.
Wiem, ciągle tyle mam. To nie czas na bzdury, bo ja inaczej widzę świat. Miasto da poganiam nas. Ludzie chcą wszystko mieć. A ja wiem dokładnie, czego pragnę. Że nie do tego każdy dzień zbliżałeś dowie się. Filmuj mnie, ziom. Oglądnąć cel. Mówią mi, że oszalałem. Ja mam to gdzieś. Droga to niełatwa. Przez wiatr i deszcz. Coraz wiem, że pokona mnie udało prawie się. Hej! Uuu, jak się Sodom, kurwa!
Kiedyś mi
Powiedział tato, że mam sny.
mogą spełniać
Ale nie czekaj na to, tylko pomóż im.
Nawet nikt nie chciał
Gdybym pomóc mi, tak wiarę ciągle w siebie mam. Nagle któregoś dnia wygram i pokona świat, udało prawie się. Osiągnął cel. Mówił, że chcę, udało prawie się.
Niedługo już
Ja to wiem. Chociaż droga to niełatwa, nagle biec.
Pod górę nadal Ale nie mam więcej
Oprócz moich marzeń poddam się.
nie
Osiągnę cel, tak ja to wiem. Nie! Mati, nie widziałeś? Zdjąłem koszulkę i do widowni kuźwa macham, kurwa, pod koszulką jestem tylko z moją nieogoloną klatą, kuźwa. A co? Taka ze mnie kuźwa gwiazda. A! Aż kuźwa upadłam. <laughs> Co słońce?